Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a ze mną jest Yoshella i REN.
Hello?
Hejka!
I dzisiaj robimy drużynową lawinę, więc będzie ciekawie, bo ktoś będzie w drużynie sam, ale spoko.
Pewnie Paveł.
No pewnie może tak być. Dobra, słuchajcie, jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie, subik, a oczywiście łapka, wsparcia mile widziana.
Kurczę.
Dokładnie.
Wspierajcie nas, pewnie, że tak.
Tak, komentarz, wspieranie, zajrzyjcie na TikToka, Discorda, Instagrama.
Nie, nie, tak to nie.
Wszędzie.
No dlaczego nie?
Dobra, lecimy. W razie.
Powinniśmy sobie mieć taki baner reklamowy, po prostu neonowy, żeby się wyświetlał ze wszystkimi informacjami.
Za dużo informacji to nie...
Okej, tylko
Dużo
Oho,
czekajcie, bo teraz
pikseli.
oho.
tak, jesteśmy, ja z Yoshelką, Ren jest sam.
Aha, jestem sam.
No dobra, nie możemy tego niestety zmienić.
No to jak całe życie.
Nie ma innej opcji.
Po prostu was rozwalę.
Wybaczcie za te stukania, ktoś po prostu w budynku robi remont.
No.
I tak będzie w najbliższych pewnie tygodniach. Tak zakładam, że będzie po prostu łupanie i walenie.
Pewnie tak. Czyli kocie buzie są w jednym teamie, dobrze.
Tak jest, kotełki razem. Ogólnie tak, jeżeli chodzi o tą lawinę, jest bardzo wyjątkowa,
Co to są za klauni?
<laughs> To tylko inni gracze.
ponieważ bierzemy motocykle i tym motocyklem musimy jechać na sam szczyt.
Dokładnie.
Wystraszyłam się tych klaunów!
A potem na szczycie jeszcze, nie dość, że dojechać, to trzeba jeszcze wana z góry zabrać.
Na sam szczyt dokładnie. A na szczycie tak. Tak, trzeba furgonetki zabrać.
Ale wystraszyłam się klaunów.
No to już znamy.
Nie, my nie widzieliśmy klaunu, wiesz?
Ja go widziałam.
Dobra.
No ciężko coś innego wymyśleć tutaj.
Wyprzedziłem chyba...
O.
Co się stało?
Przyśnił mi się autobus na mojej twarzy.
Mówisz? Tutaj warto sobie podbić motocykl na tylne kółko, wtedy jedziesz szybciej i jesteś w stanie coś tam zrobić. Bo w pewnym momencie po prostu auto przestaje, znaczy motocykl przestaje przyspieszać.
Jasne. Czasem idzie taka ściana tego, że trudno cokolwiek zrobić.
No nie? Oho.
Ja tam omijam.
Ej, ja ten autobus, ja nie mam biletu, do widzenia.
Dawaj, hopie!
Czemu Docięłam się, nie mogę jechać.
Ej, Yoshella, do góry jedziemy.
No nie mogłam jechać,
Dobrze.
Dawaj.
<laughs> czekaj.
To są zawody.
Kurczę, normalnie hop stuka, ja nie wiem.
Autobus. Autobus. Autobus!
Dobra, go, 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 go! Dobra, mam furgonetkę!
O rany, jak tutaj...
Yoshella, tryhardzimy, co nie?
Oczywiście, że tak.
Raczej tylko ty.
Bo jest bardzo dużo punktów do zdobycia. Zobacz, ile punktów trzeba zdobyć.
Wiesz co, powiem ci, że ja nadal jestem na dole i ja nie mogę
Hopa! A,
Ło.
jechać teraz.
i słuchajcie, żeby się zrespawnić, to trzeba, że tak powiem, się zajumać, więc oczywiście
Kontrol naciskaj, kontrol. Ja się nic nie zajmuję. Oje!
nie skaczcie absolutnie, bo będzie trwało to wieki.
Nie! No taki autobus!
Więc jedźcie po prostu koktajle i w razie czego będziecie u góry, to po prostu podpalacie się szybciutko.
Kolejny autobus. Autobusy mnie nienawidzą. Zawsze miałem miesięczny, odwalcie się.
Dobra, ile tam muszę jeszcze ten...
Tyk, tyk.
Autobus kolejny?
Dawaj, szybko!
No ja to miałam zawsze miesięczny.
Dobra, jest. Okej.
Ej, mój tekst.
Ja cię kręcę.
Dobra, ja się już respię.
No wiem, że to twój tekst, ale no...
Od razu na motocyklu.
<laughs> Nie.
Elegancko, dobra.
Zgadzam się z tym, co powiedziałeś.
A dziękuję, dziękuję.
Yoshella, co ty tam widzę, że tam twoje... O kurczę.
No ja nadal na początku jestem.
Prosto pod... Jadę! Ej, czemu śmieć...
Dobra.
Nie, śmieciarka i autobus to jest za duże! Oho. Wow! Nie za dużo tego? Wystarczyłaby jedna śmieciarka albo jeden autobus, ale nie, po co? Ej, REN w ogóle zablokowana teraz.
Tak jest.
Nie wiem, co wy tam wzięliście, ale ja nadal jeszcze mam lawinę.
Wow! Dosłownie przede mną walnęła ten, autobus walnął.
No jak was kręcę, nie umiem. Co wy robiliście tym motorkiem, żeby jechać tak ten?
Dawaj! No kontrol przytrzymaj.
Ja nie umiem. No właśnie nie da się.
<laughs>
Trzymam i kontrol, i W, i się nic nie dzieje.
Wow!
Ło, ale nurkuję. Ło, tyn, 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 tyn.
Totalnie tuż za mną normalnie walnął ten coś. Go, go, go!
Co?
W ogóle te wany są od drużyny A. Co?
Jak mam się zajumać?
No mówiłem, przecież tłumaczyłem przez chwilę, nie słuchaliście mnie.
Ja w ogóle nie wiem jeszcze, o co w tym trybie chodzi, więc
Ja myślałem, że jak zeskoczę, to się zajumam.
No mówiłem, absolutnie nie skaczcie. Cofnij sobie nagranie, jakbyś montował.
<laughs> O
Bierzesz
ja nadal nie wiem, o co chodzi.
no.
koktajle i teraz musisz się utopić, tam będziesz pod wodą się topił.
O, dobra, dobry pomysł.
Także ja biorę sobie to, koktajle i rzucam pod nogi koktajle.
<laughs> Jakim cudem macie dwa już?
No bo ja dorwałem drugi właśnie, w tym
Nie wiem co.
No weź tak,
momencie, że tak powiem, jaram.
co i sprawiedliwie by było, gdybyśmy byli
No bo kotełki tutaj.
w dwójkę na ciebie.
Drużyna kotełków musi wygrać.
Powiem ci, że ja jeszcze nawet nadal tego...
No, dawaj, szybko.
<laughs> Ja się jeszcze topię tutaj, Yoshella, nie przejmuj się. Zrobiłem skok z 300 metrów, praktycznie na strzała na główkę leciałem i przeżyłem, także Yoshella.
No dobra, no niech ci będzie ewentualnie.
Ja cię kręcę.
Ja tutaj pozwiedzam głębiny. O, patrzcie, rów meksykański.
Przeżyłem.
Dobra, jestem.
O.
Dobra.
Zbliżamy się do uskoku San Andreas.
Chłopie, jedź tym motocyklem, jedź nim szybko!
Jeśli chodzi o tą lawinę, to już ją chyba... Nie wiem, czy będę mieć ją za sobą.
Chyba co? <laughs>
<laughs>
Zastanawiam się, czy będę mieć ją za sobą zaraz.
Dobra, jadę.
Dobra, mam lawinę za sobą i co dalej?
No wsiadasz do auta i jedziesz tym furgonetką.
Tylko przed siebie.
Dobra.
Ja nie mogę.
No co? Pytam tylko.
No to... Jorzech tłumaczył, a wy co? Wy nic?
Ale Paweł, dobrze,
Jorzech tłumaczył wam porządnie, a wy...
Paweł, daj mi powiedzieć chociaż parówo.
Ja proponuję, żeby moje wany liczyły się razy dwa.
Nieprawda.
Chyba u ciebie w domu.
Ale was jest dwójka. To jest całkowicie fair.
Ale co mnie to obchodzi? To było losowe.
Sam jesteś losowy.
Okej, i co dalej?
<laughs>
Wzięłam wana i co dalej?
<laughs> I spadnij na dół.
No dojedź tam i wysiądziesz sam.
Na dół jeźdź, z powrotem na dół. Ej, nie mogę się wydostać, no.
Spokojnie, bo jadę z kolei, to zobaczysz.
Coś mi tutaj przygniotło znowu w wodzie.
Tam są koktajle.
No, mam się nie spalić.
Tak, ale czekaj, ja ci potrącę, będzie szybciej.
Zrespiłem się w aucie.
Okej.
No nie wierzę, jestem na samym dole, znowu mam się topić.
Czekaj, bo to tutaj muszę. O.
Aha, czyli to na tym to polega.
Tak, musisz dojechać tym vanem i punkty zdobywasz.
Ja cię kręcę.
Tylko ja mam gorzej, bo ja, że tak powiem, się rozjechałem cię, a...
No wy ten tryb poznaliście trochę wcześniej, bo go sprawdzaliście.
Nieprawda.
Tak, poznaliśmy akuratnie.
Nieprawda.
A ja nie miałam pojęcia, ja tak samo, nie mam pojęcia, co
Ren nawet nie wiedział, co ma zrobić po prostu.
Dobra, dobra.
mam zrobić.
Po prostu dostać się do góry.
Dawaj, pompa, pompa! Jaram się, kotek się jarać, kotek się jarać, kotek, tak! Dobrze, pięknie.
Jak teraz zdobędę jeden, to będziemy na równo.
Nieprawda?
Co?
Tak. Bo nadal jest was dwójka.
Nie, nie zgadzam się z tym. Nie zgadzam się z tym.
Dwójkę to możesz, wiesz co, w kiblu zostawić.
A, jasny.
No.
Już się nie zwierzaj. <laughs>
Ło, weź te śmieciary, weź te śmieciary, weź tą
Ała, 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 ała. No i...
Jak mam to ominąć teraz? Jak mam to ominąć?
No cześć.
Przepraszam bardzo.
Jak najszybciej. A ten autobus to co? To moje wybawienie?
Ej, ale mam farta, nie?
Nie, raczej nie.
Ej, ja mam totalnego farta po prostu. Wielka ściana leci, a ja wszystko wyminąłem. No bez jaj, po prostu ja mam dzisiaj mega farta.
Nie, nie.
Siemanko.
Narka.
No to jest, Paweł, odbiłeś na mnie tą Coca-Colę.
Ej, no nie bo... Odbić, co ci Coca-Colę ci odbiło?
Coca-Colę? To jest e-cola.
No.
Znaczy elektryczna cola.
No i nie kikaj na mnie.
To nie ja.
Pięknie! Słuchajcie, to jest po prostu niesamowite.
O rany.
Ja jestem człowiek farciarz dzisiaj.
Fajny autobus. Bierz go na siebie.
Tak, wysyp szczęścia.
Paweł Farcik.
Ten autobus zostawiłeś na mnie.
Yeah!
Ja nie mam żadnego autobusu. Co to za śmieciarka?
Elegancko.
Jakby znikąd się wzięła.
No i co ci tak?
To nadal nie ja.
O. One zjeżdżają tak jakoś tak nagle.
No bo to na tym. Na parkingu.
Tak z dupci. Po prostu nagle.
No ten autobus tutaj jest creepy. No bardziej jest ta śmieciarka creepy.
O. Dobra, pięknie. No wysiadaj, chłopie, wysiadaj. Dobra, szybciutko. Go, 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 go.
Dobrze się bawicie, nie?
No to
A,
Super
odrobinę.
bal.
zabawa. Dobrze, że jest uczciwie.
Świetnie jest. Jest niesamowita, powiem ci, zabawa.
<laughs>
Uczciwa zabawa, najlepsza zabawa.
Ła! O ty kurde, jak ci zaraz kopa sprzedam.
Czekaj, nie tak, to muszę tu.
No ale ja leżę!
Co wy tam? Co wy tam się bijecie?
Ren próbuje mnie bić! On mnie wywala z tego!
<laughs> REN zabiera wana.
Chodź tu!
Dawaj mi to, to jest moje.
<laughs> O tam.
Co za mięczak zamiast się...
Ja się z tobą nie biję, bo się będę musiała zrespić i będę na dole.
Ej, czekaj, mogę to cofnąć tutaj?
<laughs>
Tak nie chcę.
Jedyna szansa, żebym to wygrał.
O!
O kurczaki! Ja w ogóle nie oszukuję w tym momencie, absolutnie.
Nie wjadę w ciebie.
O kurczę, nie, dobra, tego się nie dało zrobić. Dobra. Nie! O rany.
Czemu rzucam za siebie? Ała!
Dzięki!
Po prostu co ja zrobiłem?
Dzięki, zmotywowałem cię, ale ty masz w ogóle jakąś parę w łokciach trochę.
No nie, no bez jaj, po prostu wszyscy...
Ała! To bolało.
Co ci mama dała? Ale...
Zostaję, ja będę, nie, no ja to już, ja przerąbałem.
Nie to mnie bolało.
Co? Co zrobiłeś?
Ej, a dlaczego ja mam tylko jednego wana?
Ukradłem samochód i chciałem samochodem pojechać.
Czemu ja mam tylko jednego wana?
Ale utopiłem się.
Przecież dojechałem tam na górę przed chwilą. Koło Joszelki byłem.
No ale... A wysiadłeś sam, czy...
No właśnie, sam wysiadłeś, czy postać sama ci wysiadł?
Ja już nie bawię się z wami.
No.
No bo ja zawsze czekam, aż postać sama wysiada.
Tak, to musisz dostarczyć jak...
Tak to jest. Taka to zabawa z tymi Ślązakami.
Dokładnie. Dobra, nie, to trzeba co tu robić.
<laughs> Ja nie mogę, byłem na górze,
Dobrze. Pyk, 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 fu.
No byłeś.
zaplanowałem akcję kaskaderską, żeby Joszelka mnie zajumała, bym szybciej był na dole i nie zaliczyło.
No czyli możemy... Aha, czyli możemy tam po prostu pojechać i okej, będą dwa wany tam.
Ej, tak, możemy ten... Wow!
Tam jakby pojedziesz sobie, Paweł, to możesz dwa wany dostarczyć.
No właśnie o tym mówię, szybko, kto pierwszy? Dostarczy dwa.
Kto próbujesz strzelać?
O, ale super.
Ktoś tam strzela we mnie.
Ale jak mnie wybiło, no co to ma być?
Dobrze, dobrze, dobrze. Oh, try hard!
Powiem wam, fajny tryb, bardzo fajny tryb. No, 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 no.
Dobra, idę popływać sobie tu.
To Yoshella niszczy van? Co?
Czemu Yoshella niszczy van?
Nie wiem, ja jestem na tym, avalanche cały czas.
Ja sobie tutaj popływam.
No ja też jestem tutaj.
Czemu niszczę van?
No właśnie, czemu ty niszczysz van?
Nie rozumiem.
No.
Ja zniszczę tą mapę teraz.
Dobra.
Co jest? Stałam na buzie.
Joszelka, zrobiłaś samobuja? Co ty, jak to?
Stałam na buzie.
Aha, okej, na późno, no to najgorzej.
Na buzie dostałam jakimś autkiem.
<laughs>
Ej, faktycznie, Ren, ty normalnie zaparkowałeś tam <laughs> ten vana.
No to super. To weź sobie i skończ moje cierpienie. Bo ja tu pływam z rybkami.
Dobra, zrobimy dogrywkę. Zrobimy dogrywkę, słuchajcie.
Z rybkami sobie pływam.
Mam nadzieję, że będzie wtedy...
Także patrzcie, biorę jednego.
O, jakie rybki. Ja tutaj zamieszkam pod wodą w karoserii tutaj Ekoli.
Pyk, dostarcza vana. Biorę drugiego. <laughs> Ren, dzięki!
Spoko, polecam się na przyszłość.
Fajnie.
No tak,
Ała.
Okej.
bardzo.
Ja się przewróciłam.
<laughs> Dobra, robimy dogrywkę.
To był scam.
No, mam nadzieję. Chcę.
Jak chcesz. Ale moje liwany liczą się podwójnie.
No, to i tak masz jeden.
No możemy tak zrobić, że twoje będą podwójnie się liczyły, bo nie wiem, czy da radę...
Teraz! Teraz, teraz, nie.
Nie wiem, czy da radę zrobić tak, żebyśmy byli w innych drużynach, żeby z Joszelką na przykład teraz.
Nie wiem, zobaczymy.
Dobra, dogryweczka, w tym razem ja jestem sam, Joszelka jest z Renem w tym momencie w drużynie,
Tak, w teamie, no.
Tak jest, w końcu sprawiedliwość.
więc zobaczymy, jak teraz pójdzie.
No.
Ja się lubię bawić, Paweł lubi tryhardować.
Ale słuchaj, najlepsze jest to, że tak czy siak kotełki wygrają, nie?
A Joszelka to Joszelka.
Ja jestem pomiędzy.
Mam nadzieję, że dałaś 1000 za nas, Joszelku.
Nieważne, bo to będzie jedna, czy jedna, czy drużyna, czy druga. Nieważne.
Zdobyć pieniążki.
Będzie 1-1 wtedy.
Tak.
Tak będzie.
Tak będzie.
A, to teraz ja?
Dobra, dawaj szybko motocykl, szybko! Zwycięzca!
Zaraz to miał...
Już wiem moje... O jakich klaunów ci chodziło.
No, widzisz?
<laughs> LOL?
A później mówią, że klaunów żadnych nie było.
LOL? LOL?
Oho.
Nie było żadnych klaunów.
Jeszcze raz to miałem.
Ej, wypadłem z motorka!
No i dobrze ci tak.
No i bardzo dobrze. W końcu.
Jakim cudem mogłem spaść z motorka?
Siema. <laughs>
Moja postać się zsuwa.
No i bardzo ci dobrze.
Powodzenia.
Ej, no bez jaj.
No i właśnie jajek nie ma.
Znaj ból. Istnieje.
Dobra, rozwal mnie coś.
No nie, spadam.
Dobra, jest dobrze, oberwałem autobusem. Ale jakim cudem w ogóle?
A i się cieszysz?
Ja obrywam wszystkim teraz w sumie i spadam co...
No tak, bo mogłem tonąć przez 5 minut.
Znowu mnie ktoś tu wybił.
Dobra, zobaczmy teraz.
Ubolewam nad tym, że nie ma opcji zrespienia się, no. Olej mnie!
No, to jest minus.
Troszkę to boli, tak faktycznie.
No dawaj, uderz mnie
Zgadzam się z tym.
Go, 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 go.
autobusie, uderz mnie, zrób mi krzywdę. A, zrobił mi krzywdę, ale niewystarczającą.
Tego chcesz?
Wow! Ej, wybuchły dosłownie przede mną.
Już mam HP na czerwono, coś mi spadnie, niech chłopie,
Wow.
Oho, oho.
no. Autobusie, dziękuję.
Ej, teraz mam pecha jakiegoś. Wszystko we mnie wali.
No i to chyba tak ma być.
No i limit szczęścia na rundę wyczerpany.
No.
Zgadzam się.
Teraz jedziemy tutaj. Mam nadzieję, że już taka tam dojeżdżasz do góry.
Dobra, dobra, dobra.
Tylko z...
Nie, właśnie ja jeszcze się respię
Tylko...
Go, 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 jedziemy.
na dole, wiesz?
A, dobra, dobra.
Dawaj, ziom, nie możesz tego przegrać, co z tego? Kurde, że sam jesteś, nie?
<laughs> Autobus.
To jesteś strzała?
No sam jestem w drużynie. Ja i moje
Nie, że masz
Nieprawda.
myśli.
narzeczoną. Nie jesteś sam.
Ty i twoje myśli.
Biję się z myślami.
Okej, rozumiem. Niech ci będzie.
Dobra.
Mogę ewentualnie się z tym trochę zgodzić.
To... Nie chcę tak.
Yeah!
Ale tylko trochę.
No, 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 no.
Opa!
Dawaj, szybko, jedziesz, jedziesz, chłopie!
Panie autobusie, coś pan źle odsłania ten dom.
Dobrze. Pięknie. Elegancko.
No nie wiem, czy to jest takie eleganckie.
Co to, Joszelka? Joszelka? Co to ma być?
Nieprawda. To nie ja.
O, Joszelka, bardzo dobrze. Ale jest napisane, że dostarczasz wana.
O.
Jak to nie ty?
Tak.
Tak.
O, dobra, ale teraz posunąłem do przodu.
<laughs>
Oddawaj mi!
Hopa, hopa, hopa.
Jazda, jazda.
Dawaj, szybko.
Wstrzymanki.
Nie, nie to chciałem zrobić.
O, dzięki. Dzięki.
Kurczę, nie, uderzy mi Joszelkę.
<laughs> Dzięki.
Dobra, jest, szybko, szybko. Dajesz, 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 chłopie.
Show must go on, show must go on, show must
No i czemu tak długo się ładuje?
No właśnie, czemu tak długo się ładuje?
go on.
Mam czarny ekran przez ciebie.
No i dobrze ci tak.
Ale nie spadaliście 5 minut po to, żeby się topić 5 minut.
No nie. Dobra, czy tutaj będzie dobrze? Tak, w miarę jest okej.
Jest, jest.
Ale co jest?
REN dostarcza wana?
Oho!
Dobra, jest. Musiałem się upewnić, żeby się ta kropka pojawiła.
Dawaj!
Bo już miałem wątpliwości, że się pojawi.
No i dobrze. Ała, jak mi podbiło!
Dobra, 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 chłopie, nie, no nie, no nie!
Jaraj się tematem. Jaram się tematem.
Siema.
Siema, siema. O kurcze. No i super, i teraz padłem do wody, no nie. No. Jeszcze autobus mi przywalił pod wodą.
I jest Ghost REN.
No i chyba dobrze ci tak.
Ghost Rider REN.
I teraz nie jestem w stanie, nie jestem w stanie, no weź mnie, dobij ktoś, dobij mnie, no!
Nie ma mnie tam.
Dobra, jest, dobity.
To tak nie działa.
Nie, słuchajcie, bo topienie to teraz strasznie długo trwa. <laughs> Lepiej oberwać autobusem w twarz.
Tak.
No naprawdę. Dobra, śmigam, hopa.
Bo po co ginąć przez tortury topienia się? No właśnie.
To nie? Też tak myślę.
Dobrze myślisz. Widzę, że już tam śmigasz dobrze. A tutaj śmieciarka stoi w miejscu praktycznie.
No nie, no bez jaj.
Nie wiem, o co ci chodzi.
I to kolejna stoi w miejscu i kolejna.
Weź ten auto.
Cztery stoją w miejscu.
Dobra. Teraz mam totalny niefart, totalny niefart.
No masz, jaki, czemu nie fart masz?
Jaki <laughs> nie, w co ty mówisz?
No bo ja łapię wszystko, co mogę złapać.
Co ty tam gadasz do siebie?
O, jeszcze niszczysz wana.
Prawie że.
Właśnie nie zniszczyłeś wana. Dlaczego zniszczyłeś wana, powiedz mi?
Ja?
Nie!
Niszczę?
O nie!
Co ty zrobiłeś, REN?
A już wiesz, sobie lecę pod górkę na kontrolu, na jednym kółeczku na
Ren.
Ach.
motorze i w ostatniej chwili spada mi na głowę autobus.
Pada ci na twarz.
No.
No. Ej,
<laughs>
Ale...
wiem właśnie, też tak ten, ale miałem takiego farta, że no albo dosłownie przede mną i odbił się, albo no.
No spadł mi na głowę, ale odbił się od mojej głowy, więc wiesz.
Hopa.
<laughs> Ale jest dobrze.
Dobra. No jedziesz, odpalaj to!
No, ale czemu?
Rozpalaj, rozpalaj, Joszelka.
Mogłeś mnie rozjechać.
Dobrze.
A.
A,
Byłby
Sorry.
REN nie ogarnął.
szybciej, parówo.
Sorry, no.
Nie ma rozjeżdżania, co to?
Teraz to już za późno.
REN! Chcesz mnie skrzywdzić?
Nie, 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 jego nie krzywdź.
<laughs>
Niestety nie.
Nie tym razem.
No. No co za łeb, dobra.
No tu o, jeszcze wyzywa, no co za parówa.
<laughs> Przetrzymuję go po prostu.
Co za łeb, normalnie paruwa jedna.
Dzięki.
Kabanos!
Dzięki.
O! Dobrze!
A, autobus!
A,
Szybko!
nie chce mi się tutaj wszystko to roztopić.
Dawaj, wciskaj gaz, dawaj motocykl! Motocykl, szybko!
Zjaram twoje zwłoki przy okazji.
Co robisz?
Ty co?
Nic, nic.
Ty... ja nie wiem.
Co tam gadasz do siebie?
Ja?
Nie no, Paweł.
Nigdy. Paweł? Możliwe.
No coś tam gadam.
Nie no, REN gadał takie coś.
Myślę, że to był Berbert.
Ała, ała.
Dobra, dobra.
Ła, no nie w tą stronę, gdzie ty jedziesz, no parówo jedna?
Ale się motywujesz?
Dawaj.
Ła! Na styk! Nie!
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, zupa z bobra. Lepa kobra.
A jeszcze lepsza z wieprza! Ej, jak pusto. Tak mi coś na łeb spadnie, ja to czuję.
O, w końcu. Paweł mnie rozsmarowywuje, co?
Ja chyba przekupił ciężarówkę.
<laughs> Joszelka została
O, co?
Nie! Na.
rozsmarowana.
Dobra, jest dobrze.
Dobra, pięknie.
Wysiadłem z tego.
Co, Paweł, ty
Niczym
Wow.
tryhard jesteś?
cyrkowy człowiek armata.
To!
No jesteś tryhard.
No wy macie 4 punkty!
No ale jesteś tryhard.
A to robimy dalej tak, że liczy się podwójnie?
Niestety nie. Dla
Chyba tak.
Nie.
tryhardów nie ma ulgi.
No to dokładnie dobrze powiedziane.
<laughs>
Dawaj, szybko, wysiadaj! Ja powinienem mieć tutaj jakiegoś szybkiego zgona. Dziki zgon.
A, ła. Fajnie, fajnie. Jak mogę wypłynąć?
Dawaj, dawaj.
Dziękuję.
Raz, raz. Go, go, go!
Co ty śpiewasz?
Pompuj mnie tu, pompuj!
Co to za zaśpiewanie jakieś dziwne?
No bo ja tutaj się próbuję podjarać tematem.
Ej, jejku.
A.
Dominujesz Yoshella, rozmarowujesz Yoshella.
Próbujesz.
Jakim cudem? O co chodzi? W ogóle ja stoję gdzie indziej i ty i rozmarowujesz Yoshellę.
Nie wiem dlaczego. Po prostu robisz mi krzywdę.
Jak tak możesz?
No, jak tak możesz robić mi krzywdę, co nie?
No. Kto tu jedzie przede mną? Joszelka czy Ren? Chyba Joszelka.
Ren dostarcza!
Rozpoznajesz po awatarach.
Bożeż. Poważnie, poważnie. Wleciałem prosto na...
A!
No wysiadaj, no. Dobra, pięknie.
Dobra, dał
Masakra.
Ja cię no, ale czy ty możesz w końcu tym motorem
dzisiaj.
Dobra.
robić swoje? Dziękuję.
Uch. Hopa!
Ale mi kreska z życia została minimalistyczna i musiałem rzucić jeszcze jeden.
Ja nie umiem tym motorem jeździć jak... O, masakra.
Ważne, żeby Paweł nie wygrał.
Dobra.
To prawda.
Ło, chłopie, jak tu blisko, bo jak wszystko lata.
Bo jeśli wygra na naszą dwójkę, to on już totalnie nie będzie z wrażenia mógł zasnąć.
No i dominuje mnie. Paweł, ty nie rozsmarowywuj mnie.
Paweł Dominator!
<laughs> Zostaw mnie.
Trochę podejrzane, aczkolwiek można przeżyć.
No, ja już tu zajączał.
Zobaczcie.
Niezbyt.
Dobra, czekaj, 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 czekaj.
<laughs> Autobusie.
Dobra, teraz.
Dobrze.
Dajesz, pompa, pompa, chłopie! Ciśnij, kotełku! Kotełek do przodu!
Ale spokojnie.
No, ale musia...
Dobra, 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 coś leci. O, prosto na mnie, super. Dobra. Hopa!
Jeśli tak się cieszysz, że coś leci prosto na ciebie, to mam pewne podejrzenia.
Dobra. Ech.
Kolejesz kolejnego. Pięknie. Dobra, zaraz się wyrówna, chyba że ktoś tam dojedzie.
No to...
Jak się wyrówna? Mamy 5, ty masz 3.
Jakiego ja mam teraz niefarta? Jakiego ja mam niefarta teraz?
Co ty mówisz? Ja mam 3?
No.
Jakiego mam niefarta?
Chyba u ciebie w domu. Albo w piwnicy.
Dobra, dobra.
Dobra, szybko, szybko.
Dawaj, Ren. Ren, tam dojeżdżaj, no bo ja nie mam niefarta strasznego.
Kto zabiera wana? Nie, nie wolno tak!
<laughs>
Dobra, jest! Dobra, szybko! Wracaj na motocykl, kotełku! Kotełek normalnie musi to zrobić. Nie wiem, czy dam radę. Niestety.
Musisz.
Dobra, przejadę. Widzę tunel, który mogę przejechać.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że widzisz tunel.
Widzisz tunel w tym tęczu?
Tak.
No dlaczego nie umiem jechać, no?
Jest dobrze. Yoshella, musisz pomóc mi dostarczać wany.
Joszelka, żegnaj.
No ja stoję w
<laughs>
Pojedź sobie w dół,
miejscu.
Bo przegramy.
żeby się rozpędzić dopiero. Musisz ten, nie możesz się zatrzymywać, Joszelka.
Ale ja się nie zatrzymuję, tylko dostaję obrażenia.
Teraz ja dojadę i ty dojedziesz i akurat to będzie wystarczająco.
A. Aaaa!
O.
Tak! Dawaj na szczyt!
O.
Szczyty szczytów! Jest?
Chyba na górę Sohan.
Tak jest, ewentualnie może być.
<laughs>
Mhm. Nawet nie masz pojęcia, o co chodzi, ale tak.
Nie wiem, ale góra to góra. Dobra, mam kolejnego wana.
To góra Sohan to ta z Metina, gdzie byli zarażeni wszyscy ludzie i psy.
Dobra, szybko. Co ty tam gudusz?
Gadam, opowiadam ci lore.
Nie za bardzo chyba wiem.
Ja lore ci odpowiadam.
Dobra, szybko, no dawaj, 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 dawaj.
O, Yoshella, widzę, że dobrze ci idzie.
Nieprawda, ja nadal jestem na dole.
Ale jesteś białą kropką.
Nieprawda, nadal jestem na dole.
Dobra, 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 pompa. Yoshella zabiera wana? No nie.
Ja, dobrze. No. Co się stało? Not now. Not now.